Yo, siemanko, z tej strony Aleka, dzisiaj będziemy strzelać. Pokażę wam takie coś, mój tata zmontował, uwaga. Takie kuleczki fajne. O, pięknie, z kuleczki. Takie piękne kuleczki. Czekajcie, pozbieram. Po prostu, a jak w tym czasie możecie sobie zajrzeć. No i co, będę częściej teraz nagrywał filmy. No i co? Zaczynamy. Tego jednego nie mogę znaleźć. Nie mam. A nie, tu mam. Nie, no nie mam. Gdzie to jest? No dobra, ale pokażę wam coś. Patrzcie. Czekaj. One, two. Patrzcie. Patrzcie, co to jest, proszę państwa. Proszę państwa, co to jest? Proszę państwa. Gaz, gaz, gaz. Proszę państwa, ale czekajcie. Spróbuję strzelić chociaż w jedną. Magic, jedna wyleciała. Strzelam na oślep. I to zadziałało! Ciekawe, czy się da w... Ciekawe, czy się w ogóle... O Jezu, ciekawe, czy się da w ogóle ten rzucić kulkę w kulkę. No, nie da się. A takie urządzenie fajne, więc to stawcie łapkę i suba, może daily kiedyś leci na 15 łapek, znaczy subskrypcji. Daily może wleci. No i co? Pozdrawiam dzisiaj, no, Michała, takiego fajnego gościa i co? Nara, zostawcie łapę, suba, na.